Oto Dalinger Design V trzy. Drugi z dwóch zamówionych sprzętów przez Jorge Dalingera, kalifornijskiego designera oraz architekta odpowiedzialnego między innymi za budowę willi dla gwiazd hollywoodzkich. Sprzęcik, jak widzicie, wyszedł naprawdę zacnie. Czterocalowe opony Skinwalle, flaga Dalinger Design na ramie oraz miękkie siodełko skórzane. To cechy charakterystyczne tego sprzętu. Zapraszam na krótką jazdę testową. Czterocalowe baloniki zapewniają naprawdę duży komfort jazdy, szczególnie w trochę trudniejszym terenie, na przykład na szutrze albo na jakiejś polnej drodze. Na asfalcie dodatkowo wypłaszczają wszystkie dziureczki. Naprawdę fajnie się na nich jeździ. Pływające tarcze zapewniają ciszę, nic nie brzęczy. Jest naprawdę kulturalna, cichusieńka jazda, jak przystało na Avionixa. Prędkość maksymalna pięćdziesiąt osiem na godzinę, czyli też bardzo dobrze, gdyż przeważnie to jest w okolicach pięćdziesięciu pięciu do pięćdziesięciu sześciu na godzinę. Tu mamy w gratisie jeszcze dwa kilometry szybciej. V trzy po prostu płynie. Jazda nią to czysta przyjemność. Dodatkową cechą charakterystyczną tego modelu jest grawer na resorze z logiem Dalinger Design. Jest pięknie. Sprzęcik nie zawodzi. Pierwsza jazda testowa, można powiedzieć, że zaliczona na sto procent. Nie ujawniła się żadna usterka, ani nic mu nie dolega. Także możemy się cieszyć. Kolejny fajny sprzęcik idzie do kolejnego fajnego klienta. Dzięki za obejrzenie, pozdrawiam serdecznie i do zobaczenia wkrótce.